Zasad państwa uchwałami. I to, co się dzieje w tej chwili wokół mediów publicznych, a ja to obserwuję od środka, bo również byłam w Polskiej Agencji Prasowej i obserwowałam wydarzenia z tej nocy. Więc to, co się dzieje, to jest po prostu operacja, rzeczywiście operacja specjalna, która zastąpiła regułę prawa. Operacja specjalna, która no, nie ma racji bytu, nawet jeśli tę operację przeprowadza człowiek z tytułem ministra i ze stopniem pułkownika. Ja tylko chcę zwrócić uwagę, że wkraczanie do jakiejkolwiek instytucji państwowej z napisanymi ad hoc pismami, które rzekomo mają kogoś uwiarygadniać o 3:00 nad ranem, po to, żeby przejąć kontrolę nad tą instytucją, jest po prostu rzeczywiście zamachem na tę instytucję. I to samo dzieje się w przypadku oczywiście TVP Info, wcześniej w przypadku TVP na Woronicza. Mamy do czynienia z czymś, co będzie miało skutki długofalowe, bo przecież to nie chodzi tylko o to, co się dzieje w tej chwili tutaj, tu i teraz. Chodzi o to, jaki to będzie miało wpływ na media publiczne jako całość. To jest psucie tych mediów od środka, rozsadzanie ich. To jest wprowadzanie jakiegoś, próbę wprowadzania jakiegoś rządzenia przez dwa organy, próbę przejęcia kontroli nad częścią dziennikarzy, skłócanie tych dziennikarzy między sobą. No, to wszystko razem ma jeden mianownik. Ma taki mianownik, mianowicie, że chodzi o osłabienie mediów publicznych. Kto na tym zyskuje? No media komercyjne. A nawet gdyby tych mediów komercyjnych, które od zawsze są naturalną konkurencją mediów państwowych, nie było, to i tak chodzi przecież o to, żeby państwo miało swoje media publiczne i mogło się komunikować z opinią publiczną w normalny sposób, niezakłócony. To, co się w tej chwili dzieje, to wpływa na to, że te media mogą się po prostu rozpaść.